Już jedenaście osób ma gwarantowane siedemset golda. Czy opłaca się kupić dwururkę radziecką? Uważam, że bardzo się opłaca, mi bardzo leży. T pięć tym heavy. Mam nie teoretycznie dwa magazynki. Ile gwarantowanych osób? Nie ma się czym przejmować, bo czterysta trzydzieści jeden nie zrobimy. Jest bardzo dużo miejsc. Ja mam tylko dziesięć dni tej współpracy, żeby rozdawać golda. Także na pewno każdy, kto się zgłosi, to odbierze sobie. Jest więcej miejsc niż chętnych będzie. Mastari, dziękuję za osiemnaście miesięcy. Siemano. Także spokojnie. Nawet jeśli wysłałbyś zgłoszenie ostatniego dnia, to i tak na pewno się załapiesz. O, jedzie, pięknie. Fajnie, że sobie go na dojeździe mogę sfarmić. Ej, dingnął się, no to już ma... No to potrzebuję już teraz trzy magazynki. O kurka wodna, no to gościu ma już G G. Jego jedyna szansa była taka, że zrobi pierwszy magazynek, bardzo dobry. Teraz to już mam łatwo, choć no też jestem dzbanem. Nie lubię strzelać w T pięć siedem Heavy, szczerze mówiąc. Często troluję ten jego pancerz. Chyba ma pociski i się dinknął tutaj. No, Belbas teraz Chieftain to nie za mocne. Jak ja bym spotkał Chiefa E pięć, bym się ucieszył, bo... Drzewko. <laughs> Ale to wcale nie jest śmieszne. Teraz zajmuję się radzieckim. Omówiłem dwie linie. Masakra jest. Akurat niemieckie, radzieckie jest giga wielkie, co nie? Uff, także jest to wyzwanie niesamowite. No film coś czuję godzina trzydzieści. Godzina trzydzieści, jak nie dwie godziny filmu. Serio. No to jest gigantyczny film. Niektóre, niektóre linie to powiem, yy, no nie, nie polecam, odradzam. <laughs> Bo to szkoda strzępić ryja.
Ej, czy ta E pięć? O lol. Dzień dobry! Mordeczko. Robi cię mouse, chłopie. Jesteś robiony przez mouse'a. Pozdrawiam cię. Też omawiam baboki, też omawiam. Powinienem skipować, pomijać baboczki, ale no. Jak wszystkie, to wszystkie, no. Ucieka przede mną! <laughs> Ucieka przed potęgą Mausa. Słucham. Dziękuję. Kapuj, no kapuję, no przecież nie będę się z nim ścigał. Bym go nie dogonił. Co się dostaje za odgadnięcie czołgu? Kopa w dupę możesz dostać od Wargamingu. Nie, na serio nie ma nic, nie ma żadnych korzyści. To jest po prostu for fun. Jak to drzewko połamie, to będę to widział. To drzewo jak połamie, to jest dla mnie podpowiedź. Tu coś wybuchło. Ale zrobiłem to. Widzieliście, jak usłyszałem? Dlatego dźwięki trzeba mieć włączone w wocie. Widzowie, dźwięki w wocie to jest podstawa. Ej, ja go masuję. Kurde, jest problem. Jest problem. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, nie ma problemu. Ale to ma D P M mocne, co nie? Dobra. Wymasowany. Jeśli grałeś kiedyś w Rise of Kingdoms i usunąłeś konto, wybieraliśmy sobie czołgi, więc... No, Halak nie grał tym, co lubi. Nie grał. <laughs> Zdecydowanie nie grał. <laughs> Grał takim jednym szybkim czołgiem. <laughs> Ojoj. Nie poszło mu za dobrze. Globusek! Dzięki za Prima.
Globusek możemy dodać do klanu, jasne.
Jak się przesiadłem na ten samochód, co teraz mam z tego poprzedniego, to jakoś przestałem mandaty dostawać. Ciekawe, nie?
Ale nie wiem, jaki masz teraz. Nie mówiłeś nigdy.
Seat Leon, szesnasty rok. Ja mam sto osiemdziesiąt koni chyba. Stary złom.
Kurde no. Szkoda. Moje auto to rower. No. <laughs> Rowerzyści też mogą dostać mandat. Jadę go masować, widzowie, taranem.
Sobie go troszeczkę starnowałem. No i jest na hita już. Przebił. O. No dobra. Pierwsza nasza. Pierwsza nasza, pierwsza nasza. W sumie mogłem wentę wziąć, kurde, nie pomyślałem. A.
Jak tańsza naprawa, jak to są dokładnie te same części, te same numery części? Jak może być tańsza naprawa?
Nie krzycz na widza, nie krzycz mi tu, bo ja się stresuję. Widzicie, jednak nie jest taki spokojny. On tylko udaje spokojnego.
Seat jest tańszy. Czyli jak zamawiam te same części do Volkswagena Golfa, to one mają być droższe niż te do Seata, tak? Z tej samej hurtowni o tych samych numerach katalogowych części.
D S F S. Musisz mieć intuicję na dwóch załogantach, jeśli jest dwóch ładowniczych. Kurde, ale kampi tam. No, ciężko by. Ciężko będzie. Ojciec prowadzącego. Dziękuję bardzo za wbicie piątego poziomu. Jedzie. Jaki kalafior w ogóle! Pointer, dziękujemy za piąty level. Anonim jeszcze wbił. Fajnie, dziękujemy Anonim.
Czołgista. Czołgista, kurde, podbija Imperium Rzymskie. <laughs> Grubo. Ja się nie zdziwię, jak on w tym krzaku siedzi, co? No tyle celowania i nie, no nie weszło. Jezu, moja A piątka jest zarąbanym gównem jakimś. No jak to nie trafia, no. Nie wiem, o co chodzi z tym działem. trzysta trzydzieści dwa mam z dwóch P S siedemset. dziewiętnaście. Jakie mam losowania? Jezu. To jest niemożliwe, jakie mam losowania w tej bitwie. I te pudła jeszcze, no nie. trzysta pięćdziesiąt dziewięć, <laughs> co jest? Jadę. Muszę skrócić odległość, bo czasu mi nie starczy. Nie no. Multi strzelasz jak dzisiaj nasi. Ej, no nie gadaj, wygrałem. No ty to taki człowiek renesansu we wszystkich.
No nie, no na samochodach się nie znam.
No to już wiemy. Czat cię wyjaśnił, ale internet mnie interesuje.
No.
Internet, bo tak. Potrzebuję ogarnąć sobie neta. Dobra? Do Anglii.
No.
Do Anglii.
To już nie wiem, bo poza Unią to zło jest.
I o co mi chodzi? Dziękuję, Mati, za dwadzieścia sześć miesięcy. Czy jak Kupię kartę SIM do telefonu, udostępnię sobie do laptopa, to czy to będzie dobrze działać?
Zależy, co uznajesz za dobrze.
No wiadomo, no.
Jako... Be- będzie działać, tak powiem. Pamiętasz, jak grałeś w WOTA w metrze?
No.
No to tak samo będzie działać.
To niedobrze. To nie jest dobrze.
No. Nie powiedziałem, że dobrze. Powiedziałem, że będzie działać.
Aż tak źle myślisz, że będzie?
A jak ma być, no? No co ty potrzebujesz zrobić na tym laptopie?
Mieć dobry stream.
Będziesz streamował stamtąd?
No chciałbym.
A z Wi-Fi hotelowego nie możesz?
No mógłbym, ale nie wiem, czy będzie dobre.
No to oby było.
Niby jakiś tam dobry hotel, ale czy to ma znaczenie, jaki hotel?
Zadzwoń się dowiedz. Jaki mają internet, bo nie wiesz, czy możesz sobie zaplanować.
Kurka, Badger, Lubos, znam go. Nie, wziąłem Wentę, kurna, miałem turbo. Boże. Jezu, nie wziąłem. Kurna, powinien... Ej, można przebić piątką Badgera gdzieś, jak się skleja? Bo to jest E piątka. Jak myślisz?
Da się generalnie go przebijać, tylko to tak jest na granicy peny, nie?
Cycki. W cycki. Jak najniżej i w cycki, dobra. Ale jakbym stał na tej górze, tak mi się wydaje, to chyba spoko, bo wtedy będę bił go z góry.
No jak będziesz wyżej, to go przebijasz po górnej, nie?
Oho, jest... Jest kumpel. No trochę żałuję, że tego turbo nie wziąłem, to duży problem. Nie pomyślałem o tym. Bo byłem na pulpicie. Oglądając Vodafone. Aha, jaką pechę mi dał w ogóle, dobra no. Słabo. Za wolny jest E pięć bez turbo. No jest problem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. To musiało boleć. Jedna z gąsienic uszkodzona. To musiał poczuć. Podobało się. Czołg zniszczony.
No niestety, nie wziąłem tej turbosprężarki. Za wolno. Brakowało mobilności. Za szybko się kręci. Musiał mieć obracarkę na tym Badgerze. To był problem. Na początku, gdybym miał turbo, mógłbym od razu próbować go objeżdżać. No niestety.